Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dziś domowy majonez fermentowany, czyli przepis na domowy majonez, który nie tylko smakuje lepiej niż sklepowy, ale dzięki fermentacji może zachować świeżość nawet przez kilka miesięcy. Jeśli to brzmi dobrze, daj pod filmem kciuk w górę, to pomaga mi na przyszłość w lepszym doborze przepisów oraz zasubskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek po bezpłatne powiadomienia o nowych przepisach. Majonez fermentowany to świetny sposób, by uniknąć konserwantów i wzbogacić dietę o naturalne prebiotyki. Jego przygotowanie zajmuje tylko kilka minut, a efekt jest naprawdę rewelacyjny i powiem, że od ponad roku nie robię już majonezu praktycznie innym sposobem. Zatem z przekonaniem polecam. Przepis pisany i składniki jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, a ja zainteresowanych zapraszam do filmu. Dziś porcja na jeden średni słoik, bo taki wygodniej przechowuje mi się w lodówce i tak najczęściej robię, ale podpowiem, że jeśli masz dużą lodówkę lub potrzebujesz dużo majonezu, spokojnie można zrobić go z podwójnej porcji, na przykład w litrowym słoiku. Jajko wyjmuję z lodówki odpowiednio wcześniej, żeby miało temperaturę pokojową. To kluczowe dla udanej emulsji i zazwyczaj wyciągam po prostu rano i jakiś czas później robię majonez. I jeśli używam serwatki na przykład z jogurtu, to odcedzam ją przez gazę lub filtr do kawy, aby była klarowna. Szczegóły opiszę jak zawsze w przepisie pisanym na blogu. Na razie, jak widzicie, do wysokiego naczynia, to może być naczynie blendera lub do słoika, w którym zmieści się końcówka blendera, wlewam kolejno wszystkie składniki, zaczynając od jajek, a kończąc na oleju. I kolejność jest tu ważna, zatem najpierw jedno jajko, potem trzy czwarte łyżeczki musztardy, pół łyżeczki soli, trzy czwarte łyżki świeżo wyciśniętego soku z cytryny albo octu, na przykład jabłkowego lub z białego wina i dwie łyżki płynu probiotycznego, to może być serwatka, czyli ten taki odciśnięty, taka taka odsączona na przykład z jogurtu, to może być sok z kiszonek, kombucha. Ja dzisiaj biorę sok z kiszonych ogórków domowych i w tym układzie mogłam dać tutaj ciut mniej soli na początku, no ale przeżyjemy, będzie dobrze. I na koniec troszkę więcej niż jedna szklanka oleju o neutralnym smaku. Ja daję jedną szklankę i jakąś jedną ósmą powiedzmy. I najlepszy byłby tu olej z awokado lub winogronowy. Uprzedzając pytania, oliwa lub olej lniany technicznie się sprawdzą, ale mają zbyt dominujący smak, więc jeśli szukasz takiej klasyki, to nie rekomenduję, aczkolwiek jak najbardziej prozdrowotnie mogą być, tylko wpłynie to na smak. Czekam kilka sekund, aby olej oddzielił się na powierzchni. Widać, że on wyraźnie podchodzi do góry. No i teraz końcówkę blendera umieszczam na dnie słoika i włączam najwyższą moc. Przez pierwsze sekundy trzymam go nieruchomo, aż dolna część majonezu wyraźnie zgęstnieje i zbieleje. Zacznie się robić taka emulsja, zobaczcie. Następnie powoli unoszę i opuszczam blender, aż całość stanie się jednolita i kremowa. I ten sposób już znacie, bo jest identyczny z tym, co, który pokazywałam wcześniej w, przy, przy przepisie na klasyczny majonez. Jedna, dwie minutki i gotowe. Tak to wygląda. I od razu dopowiem, że taki majonez można zrobić bezpośrednio w słoiku, w którym mieści się rzecz jasna końcówka blendera, bo wtedy jest mniej naczyń do mycia. Ja na potrzeby filmu nagrywam w naczyniu blendera, bo nie każdy ma taki słoik, a mając blender na pewno macie do niego i naczynie. No dobrze, to już gotowy. Przekładam do czystego i suchego słoika.
Ten majonez jest naprawdę przepyszny. Teraz przykrywam ten słoik i zostawiam, w sensie ja go zakręcam, i zostawiam w temperaturze pokojowej na jakieś pięć siedem godzin, aby rozpoczął się proces fermentacji. No i tu już przełożony i nie ruszam, tylko on sobie po prostu spokojnie stoi. Za te pięć siedem godzin zaglądam i po tym czasie wygląda tak. Piękny, gęsty, kremowy, no jak klasyczny majonez. Zamykam i wstawiam do lodówki. Po kilku godzinach zgęstnieje nawet jeszcze troszkę bardziej. I to wszystko. Można korzystać. Z uwag praktycznych, uprzedzając pytania, jakie przewiduję, jak długo można przechowywać taki majonez? W lodówce zachowa świeżość nawet do trzech miesięcy dzięki naturalnej fermentacji. Czy on smakuje inaczej? Ma taki lekko delikatniejszy, taki bardziej delikatny, bardziej aksamitny smak i może subtelny, kwaskowy akcent, ale naprawdę nie jest to wyczuwalne. Jakie oleje najlepiej się tu sprawdzą? Najlepszy, tak jak wspomniałam wcześniej, byłby tu olej z awokado lub z pestek winogron. Rzepakowego nie polecam, aczkolwiek też technicznie się sprawdzi. Generalnie takie jakieś neutralne w smaku. Oliwa z oliwek może zdominować za bardzo smak majonezu, ale też się sprawdzi. Czy mogę dodać inne przyprawy? Jak najbardziej. Można wzbogacić ten majonez smakowo, na przykład dodając pesto, curry, sriracha, ocet jabłkowy, czosnek, chili, czy na przykład zioła. Pełna dowolność, także można robić też majonezy smakowe na tej bazie. Jak wykorzystuję? Jak klasyczny majonez, czyli do sałatek i kanapek, jako baza do sosów, na przykład do czosnkowego, tatarskiego i tak dalej. Świetne do pieczenia, bo super sprawdza się też na przykład w cieście czekoladowym, takiej babce majonezowej. Podlinkuję dla Was taki przepis, bo już nagrywałam. No i klasycznie jako dodatek do burgerów, frytek, wrapów i tak dalej. Przed Wielkanocą jak znalazł, kremowy, trwały i pełen naturalnych probiotyków domowy majonez fermentowany poleca się do Waszych lodówek. Sprawdź go sobie na mniejszej porcji, dostosuj swoje dodatki i śmiało korzystaj. Mam nadzieję, że przepis się przyda. Przepis, pisane składniki i precyzyjny opis znajdziesz jak zawsze na blogu Skutecznie T V. Link jak zawsze w informacjach pod filmem, podobnie jak lista składników, więc wystarczy tylko kliknąć. Znajdziesz tam też link do zapisu na listę zainteresowanych kursem, między innymi o szybkim komponowaniu zbilansowanych domowych posiłków. No i możesz też zerknąć na sałatkę gyros lub sałatkę burgerową, bo tam między innymi pysznie ten majonez wykorzystasz. Dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Przypominam o subskrypcji kanału, subskrybującym dziękuję za wsparcie, no i smakowitych domowych majonezów Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i jak zawsze smacznego!